Astronomowie z Uniwersytetu w Lejdzie dzięki sztucznej sieci neuronowej zidentyfikowali potencjalnie niebezpieczne asteroidy, które w przyszłości mogą zderzyć się z Ziemią. Nieco niepokoić może co prawda fakt, że wcześniej uważano, iż obiekty te nie stanowią dla nas większego zagrożenia. Z pomocą superkomputera naukowcy określili, jak będą wyglądać orbity planet w Układzie Słonecznym za 10 tysięcy lat. Następnie, cofając czas, wystrzeliwali asteroidy z powierzchni Ziemi. Podczas tej samej symulacji scharakteryzowano współczesne orbity asteroid i w ten sposób przetestowano sztuczną sieć neuronową do wykrywania zagrożeń z kosmosu. Aby upewnić się, że sztuczna inteligencja faktycznie potrafi identyfikować zagrożenia, naukowcy udostępnili jej zestaw danych zawierający 2000 asteroid, które według agencji NASA mogą zderzyć się z Ziemią lub ominą naszą planetę w bezpiecznej odległości. Okazało się, że algorytm prawidłowo przypisał asteroidy z dokładnością do 90,99%. I to właśnie podczas tego testu system wykrył 11 obiektów kosmicznych o średnicy ponad 100 metrów, które stanowią potencjalne zagrożenie dla Ziemi i były dotychczas uznawane za bezpieczne. Jeśli dojdzie do impaktu, eksplozja tych skał kosmicznych może wyzwolić energię setek bomb nuklearnych. Na nasze szczęście asteroidy te mogą zderzyć się z naszą planetą w dalekiej przyszłości, w okolicach od 2131 do 2923. Badanie pokazuje, że sztuczna inteligencja może stanowić bardzo precyzyjne narzędzie do identyfikowania zagrożeń z kosmosu. Dlatego naukowcy z Uniwersytetu w Lejdzie zmierzają rozwijać swoją sztuczną sieć neuronową, która być może stanie się w przyszłości ważnym elementem tarczy ochronnej dla Ziemi. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesują Was tego typu treści, gorąco zachęcam do sprawdzenia naszej strony internetowej zmianynaziemi.pl, zaobserwowania naszych mediów społecznościowych oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, no i oczywiście nasz nowy projekt Tylko Gramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.